Dosłownie się łączą. Także wydaje mi się, że coś się tutaj dzieje. A pięć nie patrzałaś. Jak w A pięć nie patrzyłam? A, że na tabliczki. Faktycznie, dobra. Trzeba będzie znaleźć.
Dobra, już jestem na żywo.
D K S, Dia kocha Szerego. No gdzie? Przecież to jest dziad.
Ty jesteś dziad. Jesteś baba.
Ty jesteś dziad! Ty mnie cały czas zostawiasz w tyle, ty!
Baba, baba.
Czekaj, czekaj, bo donate'a mam. Muszę zaakceptować go.
Dobra, już jesteśmy widzowie. Uff.
Dziękuję za donate'a.
Witam was serdecznie.
Witam w ogóle, to sorry za spóźnienie.
Ej, w ogóle dziękuję za pięćdziesiąt pięć koła.
Ja się cieszę, że w ogóle jesteś. <laughs> Jak wysłać donate? Masz w opisie streama link.
Znowu coś jest. Dobra, dawaj.
Tam są jakieś ciampongi znowu.
Dawaj idź prosto.
Idziemy w ciampongi?
No idziemy w Japonii.
Dobra.
Lagi zacina?
Co tam jest?
No żartujecie, no to jest... Hmm.
Co... E, wiesz co? Na to wygląda, Ilku, bo przychodzą mi one do potwierdzenia. Więc...
No jeszcze coś nas, nam gra.
To nie donate. To nie don...
Nie. To jest... Idzie coś. Ja się chowam.
Imagine, że teraz na anarchii prześladuje nas pociąg widmo.
Światło gasną.
Aha.
No właśnie wie.
Ogarniasz to?
Nie wiem, ludzie mi piszą, że daje są lagi, a kliknę restart.
Teraz powinniśmy iść prosto, jak klepniemy. Dziwne. Dobra, trzeba będzie to później ogarnąć next streama. Dia, a tamto u góry było jakieś... Eee, fuj, światła. E, tamto u góry było hasło i ktoś napisał kordy i na tych kordach może command block? Tak, te, te kordy mam zapisane, co e, dostałam.
<clears throat> O co chodzi? Brak danych. W tej chwili YouTube nie odbiera danych tego strumienia.
Pozdrawiam Igorka!
Mm.
E, kurczę. Co tu się... Jak tam, Szery, twój stream?
Właśnie na stream coś nie chce działać, nie wiem dlaczego. Jakieś problemy są.
Pozdrawiam na rysie.
Aż tak jest źle?
<laughs> Dia to Sigma.
Niższy render?
<laughs> Też piękny hashtag, podoba mi się.
Ale to nie jest kwestia Minecrafta. To nie jest kwestia Minecrafta. Mogę ustawić na dwanaście chunków. A to nie jest tego kwestia. To jest kwestia YouTube'a.
Hmm. Czy YouTube coś wariuje?
No.
Ty, a weź e, tego. E, masz odpalonego Discorda? Bo Discord lubi często krzaczyć.
No, no, no.
Wywal Discorda w kosmos. Bo ja też tak miałam na pierwszym streamie, że mi Discord e, psuł streama. Teraz już jest okej. E, ale potem mi psuł.
No, dobra, zrobiłem.
Wcześniej.
Ma babka dzisiaj ten biwak z polem?
Mm.
Nie wiem, to jest pytanie do babki, wiecie? Zarządzam spotkanie moderacyjne o dwudziestej pierwszej, pozdro. Tak, przyda się, przyda się.
Co? Co dalej, widzowie? Co myślicie? Działa wszystko? Jest ok, ale przynajmniej słyszycie mnie dobrze. Dobra, nic tutaj nie ma. Znowu jakaś tabliczka. Szegi.
Sz- co?
Nie.
<laughs> dwa jeden trzy siedem Shaggy!
Czekaj.
Let's go!
Bo jeszcze nie mogę tego zniszczyć.
Zostaw to!
A czekaj.
Zostaw to! <laughs> Nie psuj. Ty byś tylko psuł.
Nie nie wpływ.
<laughs>
Chodź, chodź, bo ci zabi...
Co?
No, mam nadzieję.
Zostaw tę tabliczkę.
Chodź.
<laughs> Mruga światło. Fuj. Fuj.
Ja już... No, znowu koniec jakiś.
Eee... Dead end? Nie, nie dead end.
Dobra, widzę jednak. To jest H cztery.
Tak, bez kitu brakuje ten... Wych- wychodzi e, bez M wymiar.
Uchów.
Milicja patrzy. Czy myślisz, że to jest milicja?
Uchów. Co może, co może być uchów? Widzowie, uchów. Co może być? Pierwsza. Pierwsza litera od uchów. Milicja patrzy. Pendolino nie czy...
Pendolino nieczynna, Chunk nie wyrabia.
O. Pytania prosi zadać w myślach.
Nie, nie da się naprawić jakości dźwięku ogłoszeń.
Ej, to jest creepy.
O, jest czwórka! I postanowił, że idealny pomysł na nowy szalony. Zapisujcie to, widzowie, i połączcie do tej reszty pasty z, o tej, tej żyrafie. Bo to jest jakaś pasta o żyrafie, jak nic. Uuu, to nie donate.
Oj.
To nie donate, to nie donate.
Co to jest? Znowu to samo.
Aaaa, Jezu, to jest okropne.
Duchów bez kitu, duchów, duchów. Wymiar duchów. Czym jest wymiar duchów?
Duchów? Wymiar duchów? Czym jest wymiar duchów?
Nie mam pojęcia.
Jest takie coś?
Nie wiem. Ej, jest, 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 ale w Minecrafcie, tak autentycznie w Minecrafcie, tylko że to się nazywa Ghost Di Dimension.
Jest?
Da, nie umiem mówić po angielsku.
Wiadomo, o co chodzi.
Wiesz, wy...
Dimension.
No, demencja.
Bez kitu.
W Minecrafcie między Endem a Overworldem pewien gracz zagraniczny odkrył, że jeśli zrobisz y, update suppressor, czy taki la, la, taką lag maszynę, inaczej, jesteś w stanie po prostu zrobić kabut i pojawić się między tymi wymiarami.
Kurde.
I to się, i to zostało nazwane wymiarem duchów.
Ej, tutaj jest teoria od Zuzanny. Nie, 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 kto to napisał? E, nie, Madzia. A co jeżeli to twoje backroom, skoro w poprzednich było, że Szery nie wyjdziesz, a w tym jest twój dźwięk donate?
O.
Ej, to jest creepy.
Coś... No właśnie, to coś chyba twój dźwięk donate.
To jest przerażające.
To jest twój dźwięk donate, tak?
Tak, to jest dosłownie mój dźwięk donate, tylko że mój jest, no, że tak powiem, trochę bardziej e, sympatyczny.
O. A my widzowie mają czarny ekran. No nie, no co to ma być?
Co?
Nie wiem, coś się psuje.
Pozdrawiam Maję. <laughs> Ja pozdrowisz Szerego. Nie pozdrawiam dziada.
Ta transmisja na żywo wkrótce się zakończy, chyba że uruchomisz ją ponownie w ogromnym transmisji na żywo. Jest git? Piszcie, czy są lagi, czy jest git.
Tak jak na peronach mają ogłoszenia, że pociąg odjeżdża z któregoś peronu, a tu tylko krzyczy.
Normalny jest.
Dosłownie. Co, coś tu się dzieje, coś tu się wydarzyło.
Laguje, dalej laguje.
Wiecie, co ja zrobię po streamku, miśki? Zrobię wam posta na społeczności, więc e, śledźcie kartę społeczność dzisiaj. I będziecie tam pisać swoje teorie, co się wydarzyło.
Zacina lagi.
Sobie pokminimy razem.
Dobra, to robię restart.